W kolejnym odcinku z Labubu jest oczywiście Lafufu, ja wiem, więc zapraszamy do kolejnego odcinka, tym razem popołudnie z Lafufu, ze względu na to, że jest po południu, rano miałam rehabilitację, później sobie odsypiałam troszkę i dopiero teraz wstaliśmy, a jutro musi wlecieć odcinek! Lafufuś nasz trochę żółty, trochę pomarańczowy, takie kolorki ma. Złote pazurki, więc y, będziemy celować w kolory pomarańczowe, żółto-złote. Taki, taki lafufuś, bo ja wiem, że to jest lafufu, ale ja po prostu mówię raz lafufu, labubu, jak mi wygodniej. A wiecie, labubu to jednak przyciąga bardziej uwagę niż lafufu. Dzisiejszy ficik to białe spodenki, ponieważ on ma tutaj białe, więc sobie weźmiemy białe spodenki z Cropa i taki staniczek sportowy z Jacka Willsa, e, pomarańczowy. Ej, w ogóle wydaje mi się, że to spoko, fajnie wygląda, więc tak się dzisiaj ubierzemy. Pokażę wam teraz, jakimi kosmetykami wykonam mój makijaż dzisiejszy. E, oczywiście podkład bez zmian, bo ja używam tylko tego. E, no i nie mam zbyt dużo kosmetyków w kolorze pomarańczowym w ogóle. Ewentualnie gdzieś tam jakieś yy, złote. I tutaj mamy pomadkę ze złotym kolorem. Ona jest taka nudziakowa. Taki nudziak kolor. Yy, I oprócz tego w sumie ze złotym to mam tylko tusz do rzęs. I yy, to takie do brwi z Eveline. I, a tusz jest z czego? Chyba też z Eveline, ale tak, z Eveline. Yy, pomadeczkę mam z Revolution. I taką paletkę mam z żółtym kolorem, też z Revolution. Więc sobie użyjemy, nawet tutaj jest taki żółty, pomarańczowy, to sobie tych kolorków użyjemy do tego makijażu. I tym mniejszym pędzelkiem wezmę ten pomarańczowy, brokatowy kolor. I tak sobie dam tutaj. Tak to lata, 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 lata. Wsiadaj mało w Mercedesa, a nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia mało lata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata. U, bo, o, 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 o. Tutaj jakoś te brwi. Wolałabym pomadą, ale yy, zgubiłam gdzieś pędzelek od pomady. I wiecie, wiecie jak to wygląda. Ja nie wiem, czy to tak może być. Zaraz sobie zerknę. Lafufu zatwierdza makijaż.
Jeszcze teraz ogarniemy sobie włosy i zaraz Wam pokażę ten oto kolega, jaką spineczkę sobie wybrałam. Wzięliśmy sobie tą taką żółto-pomarańczową klamrę większą w kwiateczki. Używamy ten z Tousa, ponieważ ma tutaj jakieś pomarańczowe yy, kwiatki, więc go sobie użyjemy. Jeśli chodzi o biżuterię, to weźmiemy sobie ten pierścioneczek, bo jest taki śliczny w kwiatki. I tutaj kolega już zaraz będzie trzymał biżuterię, którą ubieramy. Dobra, kolczyków nie ubieram, bo jako już mam tą rehabilitację, to i tak będę musiała je ściągać. Tutaj nie. Tutaj bym coś wzięła i weźmiemy taką bransoleteczkę. Się nigdzie nie wybieram, więc po prostu będę chodzić tak z tym lafufusiem. I tak się prezentuje taki letni, wakacyjny outfitik. Kubeczka żółtego ani pomarańczowego nie mam, więc robię w takim kocie. Labubu przy nas. Ale herbatkę mam miętową z pomarańczą i mango, więc sobie zrobimy ją. Myjemy żelem y, pod prysznic y, o zapachu wody kokosowej. Mam makijaż tym płynem miceral, mice, micelarnym z Eveline. Kolejna rzecz to mleczko regenerujące z Eveline o zapachu mango i tym też się wysmarujemy. Na koniec dnia regeneracja, czyli yy, płateczki pod oczy i maseczka jakaś z kurkumy. Zaraz Wam pokażę z bliska. Tak się prezentują. Fajne, no.
Labu labu la.
Dziękujemy bardzo za oglądanie tego filmu i zapraszamy do kolejnego odcinka, który pojawi się w przyszły czwartek. Pa!